Witajcie! Zapraszam na aktualizację stanu budowy na koniec października. Na początku proponuję przelot nad całością inwestycji, a później skupię się na poszczególnych obszarach. Jak zwykle dzieje się dużo i zachodzą znaczne zmiany. Powstaje już centralna wyspa na rondzie. Co prawda dopiero widać fragment krawężnika, ale pozwala to zobaczyć kształt i wielkość. Na placu, gdzie w przyszłości będzie parking, ciągle jeszcze jest park maszyn, ale ten obszar nie jest póki co kluczowy dla kierowców. Ich najbardziej interesuje jak najszybsze uruchomienie remontowanego odcinka. Kolejnym po rondzie kluczowym elementem jest wiadukt i ten wciąż pnie się do góry. Trwają również prace wzmacniające grunt pod przepust. Niestety nie udało mi się złapać palownicy przy pracy. Namawiam do obejrzenia całości materiału i podawania dalej. Zostawcie też komentarz. To ponoć pomaga łapać zasięgi, a tych wciąż mi brakuje. Miłego oglądania.